Witamy na kanale Historie Biblijne opowiadane. Jak naprawdę wyglądał świat, gdy pierwsi ludzie stąpali po ziemi? Czy mieszkali w jaskiniach? Czy walczyli o przetrwanie niczym dzikie bestie? A może posiadali wiedzę, którą dopiero dziś zaczynamy na nowo odkrywać? To, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje postrzeganie naszych przodków, bo oni nie byli prymitywni, byli świadkami samego głosu Boga. Większość z nas wyobraża sobie przeszłość jako mroczny okres zdominowany przez niewiedzę i brutalność. Jednak pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju opowiadają zupełnie inną historię. Historię, w której ludzie dożywali prawie 1000 lat. Historię, w której już w czwartym pokoleniu istniała wyspecjalizowana hodowla zwierząt, złożone instrumenty muzyczne i zaawansowana metalurgia. Nie mówimy tutaj o mitach. To są zapisy zawarte w najstarszych znanych nam pismach. W tamtym wczesnym świecie wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło bieg ludzkości. Tragiczne wydarzenie, ciche, lecz nieodwracalne. Gdy Kain zabił swojego brata, strach po raz pierwszy przeniknął do ludzkiego serca. A ten strach dał początek czemuś zupełnie nowemu – cywilizacji. I obcował Kain z żoną swoją, a ta poczęła i urodziła Henocha, i zbudował miasto i nazwał je imieniem swego syna, Henoch, Rodzaju 4:17. Od tej chwili ludzie przestali żyć w spokoju i zaczęli wznosić mury. Nie po to, by się rozwijać, ale by się chronić. To, co dziś uznajemy za postęp, w rzeczywistości było reakcją obronną. Oto zapomniana opowieść o świecie, którego już nie ma, a jednak nadal może nas czegoś nauczyć. Początki urbanizacji. Po zamordowaniu Abla zaszła głęboka zmiana w strukturze ludzkiego życia. Do tego momentu ludzie żyli w wolności, bez ogrodzeń, murów czy miast. Ziemia była urodzajna, zwierzęta hodowane z porządkiem, a każda rodzina rozwijała się dzięki pracy własnych rąk. Nie istniał strach przed bliźnim, bo nie było jeszcze przemocy między ludźmi. Jednak gdy Kain przelał krew Abla, równowaga została zachwiana. Po raz pierwszy człowiek zaczął bać się, że zostanie zabity przez drugiego. Nie w samoobronie, ale z zemsty. Kain wiedział, że otworzył drzwi, których już nie zamknie. I to właśnie ten lęk zapoczątkował coś bezprecedensowego. Potrzebę ochrony przed innym człowiekiem. Tak powstało pierwsze w historii zapisane miasto. Oto dziś wypędzasz mnie z tej ziemi i mam się ukryć przed twoim obliczem. Będę tułaczem i wygnańcem na ziemi i każdy, kto mnie spotka, zabije mnie. Rodzaju 4:14.
To strach zmusił Kaina do założenia zamkniętej społeczności, miejsca, gdzie on i jego potomkowie mogli ukryć się przed światem zewnętrznym. Nie pragnął rozwoju, pragnął zniknąć. Wyszedł więc Kain sprzed oblicza Pana i zamieszkał w ziemi Nod, na wschód od Edenu. Rodzaju 4:16. Ta ziemia wygnania stała się kolebką urbanizacji. Nie była to jednak osada stworzona z myślą o handlu, sztuce czy kulturze. Był to bastion obronny, zrodzony z sumienia naznaczonego winą i krwią. I obcował Kain z żoną swoją, a ta poczęła i urodziła Henocha. I zbudował miasto i nazwał je imieniem swego syna, Henoch, Rodzaju 4:17. Tak rozpoczęła się historia naszych miast. Nie jako wyraz postępu, lecz jako odpowiedź na grzech. Cywilizacja, jaką znamy, nie zrodziła się z harmonii, lecz z lęku. Pierwsi profesjonaliści w dziejach ludzkości. Miasto założone przez Kaina nie było jedynie miejscem schronienia. Z biegiem pokoleń ten osadniczy punkt przekształcił się w niespodziewane centrum innowacji. To, co zrodziło się z przestępstwa, paradoksalnie stało się kolebką pierwszej ludzkiej specjalizacji. W świecie naznaczonym grzechem pojawili się ludzie, którzy poświęcili całe swoje życie doskonaleniu jednej dziedziny. Tak narodzili się pierwsi profesjonaliści w historii. Potomkowie Kaina nie żyli wyłącznie dla przetrwania. Każdy z nich stał się inicjatorem określonej tradycji. Pierwszym z nich był Jabal. I Ada urodziła Jabala. Ten był praojcem tych, którzy mieszkają w namiotach i hodują bydło. Rodzaju 4:20. Jabal nie był zwykłym pasterzem. Zorganizował pierwszą strukturalną formę hodowli. Stworzył koczowniczy system oparty na mobilnych namiotach, dzięki czemu jego społeczność mogła przemieszczać się wraz ze stadami, dostosowując się do klimatu i ukształtowania terenu. Był wizjonerem mobilności i produkcji zwierzęcej. Jego brat Jubal obrał zupełnie inną drogę, a imię jego brata było Dziubal. Ten był praojcem wszystkich grających na cytrze i flecie. Rodzaju 4:21. Podczas gdy inni uprawiali ziemię lub troszczyli się o zwierzęta, Jubal wprowadził coś zaskakującego – muzykę. Wynalazł instrumenty, badał dźwięki, nadał kształt sztuce poruszania ludzkiej duszy poprzez harmonię. Nie była to zwykła rozrywka, była to forma duchowego połączenia z wiecznością.
Ostatnim z braci był Tubal-Kain, przyrodni brat pozostałych, syn innej żony Lameka. A Zilla także urodziła Tubal-Kaina, kowala wszelkich narzędzi z brązu i żelaza. Rodzaju 4:22. Tubal-Kain nie tylko obrabiał metale, był mistrzem zaawansowanej metalurgii. Potrafił mieszać stopy, topić je i kształtować według potrzeb. Pracował z brązem i żelazem w czasach, które według współczesnej archeologii miałyby być o setki lat zbyt wczesne na taką technologię. A jednak to właśnie wtedy i tam narodziły się te umiejętności. Trzej bracia, trzy drogi, trzech pionierów profesji, które przetrwały do dziś. Specjalizacja nie wynikała z luksusu, lecz z potrzeby. I świat już nigdy nie był taki sam. Muzyka i metalurgia, DNA starożytnego postępu. W epoce, gdy ludzie żyli ponad 900 lat, czas nie był ograniczeniem, był zasobem. To, co dziś zajmuje wieki, oni osiągali w jednym życiu. Ich sekret tkwił nie w przypadku, ale w długowieczności. Dzięki wiekom obserwacji, praktyki i ustnej tradycji wiedza była przekazywana i rozwijana w obrębie jednego pokolenia. Adam dożył czasów, gdy jego praprawnuki tworzyły zaawansowane narzędzia, instrumenty i struktury społeczne. Ludzkość, choć młoda, zdradzała już potencjał niemal nieograniczony. I żył Adam 130 lat i spłodził syna na podobieństwo swoje według obrazu swego i nazwał imię jego Set. A dni Adama po spłodzeniu Seta było 800 lat i zrodził synów i córki. Rodzaju 5, 3, 4. Wyobraźmy sobie jednego rolnika z 800-letnim doświadczeniem w uprawie roli, albo pasterza, który przez wieki obserwuje kolejne pokolenia owiec, ucząc się ich zachowań, cech dziedzicznych i chorób. Hodowla, rolnictwo, budownictwo – wszystko było doskonalone z cierpliwością, której dzisiejszy świat nie zna. Jednak dwie dziedziny szczególnie się wyróżniały – muzyka i metalurgia. Jubal nie tylko stworzył instrumenty, zapoczątkował całą tradycję. Harfa i flet, o których mówi Księga Rodzaju, nie były prymitywnymi zabawkami. Były wynikiem inżynierii akustycznej. Harfa wymagała solidnej konstrukcji, by wytrzymać napięcie strun. Flet musiał być precyzyjnie wykonany, by wydobywać czyste, zgodne dźwięki. Oba instrumenty wymagały zrozumienia materiałów, kształtów, proporcji i brzmienia. Z kolei Tubal-Kain stał się pierwszym mistrzem kowalstwa. Brąz, stop miedzi i cyny wymagał znajomości górnictwa, temperatur topnienia i odpowiednich proporcji. Żelazo wymagało pieców o bardzo wysokiej temperaturze oraz zaawansowanych technik kucia. Do dziś wiele z tych metod pozostaje skomplikowanych, a on je opanował.
Biblia nie opisuje tych ludzi jako przypadkowych eksperymentatorów, lecz jako rzemieślników. Kowal wszelkich narzędzi z brązu i żelaza. Rodzaju 4:22. Zaledwie 4 pokolenia po Adamie ludzkość opanowała sztukę, technologię i zdolność przekształcania materii. Były to fundamenty świata, który znamy dzisiaj. A wszystko zaczęło się w rodzinie, która wyrosła z grzechu, lecz rozkwitła przez wiedzę. Rodzina jako siła napędowa rozwoju, za każdą innowacją stała struktura społeczna, która ją umożliwiała. W starożytnych czasach tą strukturą była rodzina. Ale nie rodzina w dzisiejszym rozumieniu. Były to długowieczne klany, w których wiele pokoleń współistniało jednocześnie. Ojcowie, synowie, wnuki, prawnuki, wszyscy żyli pod jednym dachem, dzieląc się ziemią, obowiązkami, wiedzą i dziedzictwem. W ramach tej sieci rodzinnej zaczęło się wyłaniać coś nowego. Rywalizacja między liniami potomków. Lamek, potomek Kaina, złamał ustanowiony przez Adama model monogamii. Był pierwszym człowiekiem, który pojął dwie żony jednocześnie. I wziął sobie Lamek dwie żony. Imię jednej było Ada, a imię drugiej Sylla. Rodzaju 4:19. Ta zmiana w strukturze rodzinnej miała ogromne znaczenie. Ada i Sylla nie tylko dzieliły tego samego mężczyznę, wychowywały dzieci, które rywalizowały o uznanie, dziedzictwo i znaczenie. Nie jest przypadkiem, że z tej rodzinnej dynamiki narodzili się trzej najważniejsi pionierzy starożytnego świata: Jabal, Jubal i Tubal-Kain. Wewnętrzna presja, by wyróżnić się w obrębie rodziny, doprowadziła niemal naturalnie do specjalizacji. Każda matka pragnęła, by to jej syn był wyjątkowy. W ten sposób jeden stał się mistrzem hodowli wędrownej, drugi założycielem muzyki, a trzeci ekspertem w dziedzinie metalurgii. Innowacja zrodziła się z potrzeby pozostawienia śladu w złożonej i rywalizującej strukturze rodzinnej. Tymczasem linia Seta, syna, który zastąpił Abla, utrzymywała inny model. W jego rodzie nie odnotowano przypadków poligamii. Biblijna narracja ukazuje linię potomków, która stawiała na stabilność, długowieczność i duchową ciągłość. A gdy zrodził się mu syn, nadał mu imię Enosz. Wtedy ludzie zaczęli wzywać imienia Pana. Rodzaju 4:26. Dwa rody, dwie ścieżki. Jedna pchnęła rozwój technologiczny do przodu, druga starała się zachować duchową więź z Bogiem. I od tamtej pory obie podążają równoległymi drogami przez historię ludzkości.
Od pokoju do powszechnego zepsucia. W pierwszych pokoleniach świat cieszył się względną harmonią. Nie było wojen ani armii. Ludzkość rosła w siłę, mnożyła się i rozwijała niezwykłe zdolności. Jednak ludzkie serce, zranione już od pierwszego przestępstwa, szybko uległo skażeniu. Przemoc, która zaczęła się od pojedynczego aktu, stała się normą. To, co wcześniej było wyjątkiem, teraz stało się regułą. Lamek, prawnuk Kaina, był drugim zarejestrowanym w historii mordercą. Ale jego zbrodnia nie wynikała z religijnej zazdrości jak u jego przodka, lecz z dumy. Jeden mężczyzna go zranił, inny go uderzył. Lamek zabił obu. I rzekł Lamek do swoich żon: słuchajcie mojego głosu, Ado i Syllo, żony Lameka, słuchajcie moich słów. Zabiłem mężczyznę za moją ranę i młodzieńca za moją sińca. Gdy Kain będzie pomszczony siedmiokrotnie, Lamek 77 razy. Rodzaju 4, 23, 24. To nie była spowiedź, to była deklaracja siły. Lamek nie obawiał się konsekwencji. Przeciwnie, ustanowił własną logikę zemsty. 77 razy. To był moment narodzin usankcjonowanej nienawiści. Przemoc przestała być emocjonalna, stała się systemowa. W ten sposób samotne morderstwo przekształciło się w moralną epidemię. Każde kolejne pokolenie dodawało nową warstwę zepsucia. Dusza ludzka, żyjąc przez wieki, gromadziła nie tylko mądrość, ale też urazy, traumy i żądzę władzy. Ziemia, która kiedyś była pokojowa, stała się polem rywalizacji, odwetu i pychy. Człowiek nie tylko bał się drugiego, chciał go zdominować. I podczas gdy synowie Kaina udoskonalali swoje rzemiosła, zło również stawało się coraz bardziej wyrafinowane. Całe stworzenie zaczęło jęczeć pod ciężarem ludzkości, która oddalała się od swojego pierwotnego przeznaczenia. Technologia w służbie przemocy wraz z coraz większym zepsuciem ludzkiego serca, umiejętności, które niegdyś były narzędziami rozwoju, zaczęły być wykorzystywane w zupełnie innych celach. To, co wcześniej służyło do hodowli, budowy czy oddawania czci, teraz było adaptowane do dominacji, ucisku i destrukcji. Technologia rozwinięta wśród potomków Kaina nie zatrzymała się, ewoluowała, lecz na usługach zła. Tubal-Kain, mistrz wszelkiej obróbki brązu i żelaza, prawdopodobnie nie zajmował się jedynie narzędziami rolniczymi.
Te metale doskonale nadawały się również do wytwarzania prymitywnej broni, grotów włóczni, noży, przedmiotów obronnych. W świecie coraz bardziej przesiąkniętym przemocą metalurgia stawała się taktycznym atutem. Jubal, ojciec muzyki, wprowadził język, który poruszał duszę. Ale w społeczeństwie coraz bardziej agresywnym nawet muzyka mogła zostać wypaczona, wykorzystywana w mrocznych rytuałach, pogańskich ceremoniach do gloryfikacji siły lub zastraszania wrogów. Harmonia ustąpiła miejsca hałasowi pychy. Jabal, twórca systemu wędrownej hodowli, opracował model, który zapewniał strategiczną mobilność. Już nie chodziło tylko o poszukiwanie pastwisk. Teraz przemieszczanie się służyło ucieczce, atakowi, szpiegowaniu i podbojom. Namioty przestały być symbolem prostoty. Stały się elementem taktyki. Innowacja stała się sprzymierzeńcem konfliktu. Cała ziemia odczuwała skutki tej przemiany. To, co tworzono z mądrością, teraz wypaczano przez żądzę. To, co topiono z precyzją, teraz przecinało ludzkie życie. A ziemia została skażona przed Bogiem i napełniła się przemocą. Rodzaju 6:11. I spojrzał Bóg na ziemię, a oto była skażona, bo wszelkie ciało zepsuło swą drogę na ziemi. Rodzaju 6:12. Przemoc przestała być przypadkiem, stała się nowym systemem. I wszystko, czego dotykał człowiek, stawało się przedłużeniem jego własnego zepsucia. Nefilimowie, świat olbrzymów. W miarę jak przemoc rozprzestrzeniała się na ziemi, pojawiło się zjawisko jeszcze bardziej tajemnicze. Istoty określane jako synowie Boży zaczęły łączyć się z kobietami, dając początek hybrydowemu potomstwu, gigantycznym istotom. Ta mieszanka linii nie tylko zmieniła genetyczną strukturę ludzkości, ale również pogłębiła duchowe zepsucie. A gdy ludzie zaczęli się mnożyć na ziemi i rodziły się im córki, ujrzeli synowie Boży, że córki ludzkie były piękne i brali je sobie za żony, wszystkie, które sobie upodobali. Mon Rodzaju 6:1-2. To połączenie dwóch różnych kategorii bytów było momentem ostatecznego przełomu. Ludzkość nie była już tylko skażona grzechem. Teraz dzieliła ziemię z istotami o niezwykłych zdolnościach, Nefilimami. W owych czasach byli na ziemi olbrzymi, a także później, gdy synowie Boży obcowali z córkami ludzkimi, które rodziły im dzieci. To byli mocarze, sławni wojownicy z dawien dawna.
Rodzaju 6:4. Ci mocarze nie byli zwykłymi wojownikami. Byli liderami, symbolami, idolami. Ich fizyczna i kulturowa siła była tak wielka, że pociągali za sobą resztę ludzkości ku jeszcze głębszemu, moralnemu upadkowi. Nie byli zwykłymi ludźmi. Byli owocem duchowej transgresji, przekroczenia granicy między tym, co niebiańskie, a tym, co ziemskie. Ich czyny były pamiętane, ich imiona budziły grozę, ale za tą fasadą wielkości kryła się rosnąca ciemność. Ludzkość naruszyła to, co było zakazane. To, co kiedyś było bardzo dobre, stało się nie do poznania. I Bóg, widząc mieszankę przemocy, pychy i zepsucia genetycznego, postanowił wyznaczyć granice. I rzekł Pan, nie będzie duch mój przebywał w człowieku na zawsze, gdyż jest on ciałem, niech więc dni jego będą 120 lat. Rodzaju 6:3. Zegar zaczął odliczać czas. Rozpoczęło się odliczanie do sądu. Koniec pierwszego świata był już bliski. Ostateczny sąd i zresetowanie ludzkości, Bóg dał czas. Całe stulecia ostrzeżeń, pokolenia obserwujące, jak moralne zepsucie rozprzestrzenia się niczym cichy jad. Ale granica została przekroczona. Ludzkie serce nie tylko zbłądziło, zaczęło nieustannie i całkowicie wyobrażać sobie zło. Nie było już miejsca na światło. I widział Pan, że wielka była złość ludzi na ziemi i że każda myśl serca ich była ustawicznie zła. Rodzaju 6:5. Nie chodziło już o pojedyncze występki. Cała cywilizacja poddała się zepsuciu, pysze i zinstytucjonalizowanej przemocy. Muzyka, technologia, mobilność, a nawet duchowość – wszystko zostało wypaczone, by służyć najciemniejszym instynktom człowieka. I rzekł Bóg do Noego: koniec wszelkiego ciała nadszedł przede mną, bo ziemia napełniła się przemocą przez nich, oto wytracę ich wraz z ziemią. Rodzaju 6:13. Sąd nie był wybuchem gniewu, lecz aktem oczyszczenia. Potop nie miał tylko zniszczyć ciał i miast, miał wymazać zniekształcone geny, spróchniałe struktury moralne, upadłe wpływy duchowe. Po wszystkim miała pozostać ludzkość odnowiona, nowy początek. I wyginęło wszelkie ciało poruszające się po ziemi. Pozostał tylko Noe i ci, którzy z nim byli w arce. Rodzaju 7:21-23. Pierwszy świat nie zniknął przypadkiem, został usunięty przez decyzję samego Boga. Bo zanim Bóg odbudowuje, najpierw oczyszcza. Dziedzictwo pierwszego świata, świat sprzed potopu, był niezwykły.
Skrajna długowieczność, zaawansowana technologia, złożone struktury społeczne, wyspecjalizowane zawody. A wszystko to zaledwie kilka pokoleń po stworzeniu Adama. Ale za tym całym blaskiem kryła się głęboka korzeń pychy, zepsucia i zapomnienia o Bogu. Potomkowie Kaina zakładali miasta, obrabiali metale, komponowali muzykę, doskonalili hodowlę, ale też usprawiedliwiali rozlew krwi, wypaczali małżeństwo i przekraczali duchowe granice, które były zakazane. Noe był świadkiem tej epoki, człowiekiem sprawiedliwym, otoczonym przez świat, który zatracił zdolność rozróżniania dobra od zła. Potop nie był jedynie końcem cywilizacji, był aktem sprawiedliwości i zarazem miłosierdzia. Bóg postanowił ocalić jedną rodzinę, by od niej rozpocząć historię na nowo, z czystą linią, z nadzieją na odkupienie. Oto dzieje Noego. Był to człowiek sprawiedliwy, nienaganny w swoich pokoleniach. Noe chodził z Bogiem. Rodzaju 6:9. Dziedzictwo pierwszego świata nie leży w zaginionych miastach ani zakopanych instrumentach. Jego dziedzictwem jest przestroga, którą pozostawił, bo każde pokolenie, również nasze, musi zdecydować, co zrobi z wiedzą, władzą, technologią i duchowością. Historia uczy nas, że bez Boga nawet najbardziej błyszczący świat rozpada się od środka. Ale pokazuje też, że gdy choćby jeden człowiek postanowi chodzić z Bogiem, cała ludzkość może otrzymać nową szansę. Jeśli ta historia sprawiła, że spojrzałeś na Księgę Rodzaju zupełnie inaczej, zasubskrybuj kanał Historie Biblijne Opowiadane i towarzysz nam w każdej kolejnej podróży w przeszłość. Nie opowiadamy bajek. Odkrywamy to, co zostało zapisane w piśmie i co wielu już zapomniało. Włącz powiadomienia, podziel się tą wiadomością i przygotuj się, bo to, co nadchodzi, może odmienić twoje spojrzenie na całą Biblię.